Historyczny Ślązag. Dziś będzie mowa o tym, jak człowiek ze Śląska został pierwowzorem postaci w kultowym filmie, w arcydziele światowego kina w czasie apokalipsy. Dziś w Historycznym Ślązaku o postaci, a właściwie kilku postaciach, dzięki którym wykreowana została kolejna postać. Postać powszechnie znana, pułkownik Kurtz w genialnym filmie Czas Apokalipsy Francisa Forda Coppoli. Jak to się stało, że pierwowzorem Kurtza stał się Ślązak? Tym Ślązakiem był Eduard Schnitzer, Żyd urodzony w Opolu, a wychowany w Nysie. Drugą postacią, bez której do tego wszystkiego by nie doszło, był słynny podróżnik i odkrywca amerykański walijskiego pochodzenia Henry Morton Stanley. Kolejną wielki pisarz Joseph Conrad, polskiego pochodzenia. Nazywał się Józef Korzeniowski, imię i nazwisko zmienił po emigracji do Wielkiej Brytanii. No a kolejna postać to wreszcie właśnie Kurtz. Kurtz, którego stworzył Korzeniowski, a którego przeniósł na ekran w nieco już zmienionych realiach Coppola.
Horror has a face, and you must make a friend of horror. Horror and moral terror.
Zaczęło się od tego, że Eduard Schnitzer wyemigrował. Wyemigrował z Niemiec do Turcji, gdzie niewątpliwie kierowany myślą o karierze zmienił wyznanie. Przyjął islam i zaczął się powoli piąć po szczeblach tureckiej, imperialnej wówczas. Turcja wtedy była Imperium Osmańskim, jej prowincje rozpościerały się szeroko na Afrykę i Azję. Schnitzer zaczął się piąć po szczeblach tejże imperialnej administracji, już jako Mehmed Emin Pasza, gdyż y, takie imię Mehmed Emin przyjął, a Pasza było dodatkiem urzędowym niejako, oznaczającym właśnie wysokiej rangi urzędnika. Ukoronowaniem tej kariery Schnitzera, Emina Paszy, było stanowisko gubernatora Ekwatorii. Ekwatorii, czyli tureckiej Afryki Równikowej, regionu położonego w południowym Sudanie. Emin Pasza bardzo szybko stał się tam, nie tylko tam, znany, bo jego sława dotarła także do Europy. Zawdzięczał to w sumie dwóm sprawom. Po pierwsze, tępił niewolnictwo. Był zaciekłym wrogiem handlu niewolnikami i zwalczał handlarzy niewolników, którzy go zresztą za to znienawidzili.
Drugą rzeczą, z której był sławny, był, i to już mu chluby nie przynosi, handel kością słoniową. Żołnierze Emina Paszy, których miał pod komendą kilka tysięcy, urządzali z jego polecenia, z jego rozkazów wielkie polowania na słonie, tępili całe stada tych nieszczęsnych zwierząt. No, chodziło o kość słoniową, o surowiec, materiał bardzo, bardzo wtedy cenny. Emin Pasza handlował nim i magazynował go. Zgromadził ponoć ogromny, wart fortunę magazyn kości słoniowej. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym w Sudanie wybucha powstanie Mahdiego, rewolucja islamska. Ta słynna, znana w Polsce między innymi, a raczej zwłaszcza dzięki powieści W pustyni i w puszczy Henryka Sienkiewicza, w której zresztą Emin Pasza jest wspominany. Ta rewolucja, wstrząsy spowodowane tą rewolucją docierają także do Ekwatorii. Po kompletnej klęsce wojsk kolonialnych w Chartumie, po upadku Chartumu, Emin Pasza zostaje w Ekwatorii odcięty. Odcięty z bardzo niewielkimi zapasami, z, zwłaszcza amunicji, z niewielkimi siłami. No, liczą one parę tysięcy ludzi, ale są rozrzucone po olbrzymim obszarze. W Europie rośnie niepokój o tego Emina. Zaczyna się mówić, że należy mu przyjść z odsieczą. No ale Brytyjczycy, rząd brytyjski nie jest tym zainteresowany. Mówi, że wiesz, Emin Pasza, Edward Schnitzer, no to Niemiec, no to może niech Niemcy sami go sobie ratują. Innego zdania są poddani jej królewskiej mości, królowej Wiktorii. Brytyjczycy przystępują do zbiórki pieniędzy, zbierają fundusze na organizację ekspedycji ratunkowej. Rzeczywiście udaje się zebrać niezbędną kwotę i wystarcza ona też na to, by na czele ekspedycji postawić najlepszą możliwą osobę. To znaczy amerykańskiego podróżnika i odkrywcę walijskiego pochodzenia Henry'ego Mortona Stanleya. Stanley jest y, słynnym już wtedy człowiekiem, słynnym przede wszystkim dzięki podobnej nieco ekspedycji ratunkowej, czy też poszukiwawczej, w czasie której poszukiwał w Afryce zaginionego tam misjonarza i podróżnika Davida Livingstona. Odnalazł go, no i dzięki temu uzyskał światową sławę. Tym razem Stanley ma wyruszyć na odsiecz dla Emina Paszy. Wyprawa przez ogarnięty rewolucją i pogrążony w chaosie Sudan jest niemożliwa, bo tamtędy nie da się przedrzeć do Emina. Gdyby się dało, to Emin nie miałby żadnych problemów, sam pewnie wycofałby się przez Sudan do Egiptu. Stanley wobec tego decyduje się wyruszyć z Afryki Zachodniej poprzez dorzecze rzeki Konga, w dużej mierze wtedy jeszcze niezbadane. Ta wyprawa wyrusza na wschód Afryki i po ciężkiej przeprawie, poniósłszy dużo stra- duże straty, mimo iż była wyposażona w najnowocześniejszą broń, między innymi w karabiny maszynowe, dociera do Emina. Stanley i Emin spotykają się. Tu właściwie nie wiadomo, kto kogo ratuje, bo ludziom Stanleya, których zresztą część musiał porzucić po drodze i będzie musiał po nich wracać, żeby ich ratować, też brakuje amunicji, brakuje jedzenia, są skrajnie wyczerpani. No ale Stanley i Emin spotykają się i po dłuższych perypetiach Emin decyduje się opuścić Ekwatorię, wyrusza do niemieckiej Afryki Wschodniej, do Tanganiki i rzeczywiście po również bardzo ciężkiej, dramatycznej przeprawie dociera tam. Jakiś czas później Emin ponownie wyprawia się do Ekwatorii i w głąb Afryki. Nie wiemy dokładnie dlaczego. Niektórzy twierdzą, że chciał utworzyć tam własne, samodzielne państwo. Inni, że chciał odzyskać ów ogromny magazyn kości słoniowej. To jest możliwe. Wyprawa Stanleya poza swoją oficjalną misją, czyli ratowaniem Emina, miała również dodatkowe misje, tym razem tajne. Stanley w imieniu króla Belgów Leopolda miał zaproponować Eminowi przyłączenie Ekwatorii do Królestwa Belgijskiego. Oprócz tego prawdopodobnie Stanley miał odzyskać owe zapasy kości słoniowej i przerzucić je, jak pewne poszlaki wskazują, do Afryki Zachodniej. Z tego nic nie wyszło. Ów magazyn kości słoniowej Emina Paszy pozostał w Afryce i jest bardzo możliwe, że Emin chciał do niego dotrzeć. To mu się nie udało. Cała wyprawa, cała historia Emina zakończyła się tragicznie. Został on zamordowany przez swoich starych wrogów, handlarzy niewolników. Kilka lat później, po tym jak Stanley wyruszył ze swą wyprawą przez dorzecze Konga na odsiecz Emina Paszy, w to samo dorzecze Konga trafia Joseph Conrad. Joseph Conrad, czyli Józef Korzeniowski, nie będący jeszcze słynnym pisarzem, będący młodym marynarzem, który służy na statkach kursujących właśnie w dorzeczu Konga. Korzeniowski niewątpliwie słyszy o wyprawie Stanleya. Ona była na ustach wszystkich, tym się pasjonowała cała Europa, cały świat, no i cały region oczywiście. Możliwe, że Conrad spotyka nawet ludzi, którzy widzieli tę wyprawę na własne oczy, ba, może nawet byli jej uczestnikami. Jest tajemnicza wyprawa, tajemnicza misja, która ma na celu odnaleźć zagubionego gdzieś w głębi lądu człowieka. I w ten najprawdopodobniej sposób Joseph Conrad tworzy postać Kurtza. Postać byłego oficera, który przepadł gdzieś w środku Afryki, który, co ważne, handluje kością słoniową. Znów pojawia się tutaj ten element. I po którego wyrusza wyprawa. Wyprawa, która okazuje się niezwykle dramatyczna, która ostatecznie doprowadza do śmierci Kurtza. W ten sposób powstaje opowiadanie Josepha Conrada Jądro ciemności, w którym postać Kurtza odgrywa kluczową rolę. I przechodzimy do kolejnego etapu naszej opowieści. Jądro ciemności zostaje kilkadziesiąt lat później przeniesione na ekran. Przeniesione na ekran przez amerykańskiego reżysera Francisa Forda Coppolę. Coppola tworzy Czas Apokalipsy, film o wojnie w Wietnamie. Tworzy swój film z myślą o amerykańskim, przede wszystkim odbiorcy. Zmienia więc realia. Nie mamy tam już Afryki, tylko Azję. Nie mamy rzeki Kongo, tylko Mekong. No przede wszystkim zamiast dziewiętnastowiecznych realiów mamy tutaj realia wojny w Wietnamie. Ale mamy tutaj Kurtza. Tym razem Waltera Kurtza, pułkownika amerykańskich sił specjalnych. Ale to nadal jest Kurtz, którego stworzył Joseph Conrad. To nadal jest Kurtz, który jest wzorowany na postaci Emina Paszy. W ten sposób Eduard Schnitzer, czyli Emin Pasza, na którego poszukiwania wyruszył przez dorzecze Konra Henry Morton Stanley i który stał się pierwowzorem postaci Kurtza w noweli Jądro ciemności Josepha Conrada, trafił do filmu Czas Apokalipsy, do arcydzieła światowego kina.